Siemano widzowie! Gramy sobie dzisiaj tego oto Sonika. Dzisiaj będziemy więcej szukali Soników. Czy to jest Sonic? Nie. Ale przed startem, widzowie, zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę, żeby nie ominęły was żadne moje nowe filmy. A my już, widzowie, szukamy. Tu gdzieś miałem dziwne Soniki, ale to jest ten Popcat Sonic. Najlepsze, co można kiedy zrobić. Popcat Sonic, nie? Super. Idziemy tu. Idziemy tu. Dobra, idziemy tutaj, czekajcie, widzowie, bo tu coś chyba było. Nie, mi coś chyba... Nie, mi coś po prostu przeniknęło. Tu Sonika już mamy. VR Sonic, widzowie, mamy VR Sonika. Ja bym chciał dzisiaj, widzowie, zdobyć tego Sonika. Albo Metal Sonika. Classic Sonika mamy ekskluzywnego. <laughs> Jak on fajnie biega. Dobra, widzowie, teleportujemy się tutaj. Co to jest, widzowie, za portal tu? Nie wiem. No nie wiem, co to za portal, ale na razie tam nie będziemy szli. Może później, albo kiedy indziej. Dobra, widzowie, my tu na razie chodźmy. Czy tu coś jest w tym wodospadzie? Nie. Tu też nic nie ma. Ale tu może coś być. Dobra, wystrzeliwujemy się. Piu. Piu, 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 piu. Coś było. Chyba coś było. Ja w ogóle ciekawy, jak się tam... O, Mood Sonic. O, tu coś, widzowie, jest. Czekajcie, widzowie, tutaj trzeba było się po prostu dostać normalnie. Hop. No, a Boxer Sonika już my mieli wczoraj. To też już mieli. Tu wskoczymy. Aha, God Super Sonic też już był. <laughs> No nie, nie udało się, widzowie. Chodźmy może gdzieś indziej. Na przykład tutaj. Tutaj, widzowie, się dostańmy, bo tu będzie najlepiej się dostać. Hop, hop, hop. Idziemy, idziemy, idziemy powoli, powoli. Żeby nie spaść. Ło.
Oj. Teraz, widzowie, jak my się tam mamy dostać? Co to jest za minka? Widzowie, tutaj będzie trzeba się jakoś dostać, ale teraz pytanie jak? Nie wiem. Jakoś będzie trzeba się dostać potem. Widzowie, tu coś jest. Coś tu, o, Big Green Sonic. Ale nie, to chyba nie miało być to. Widzowie, ja w ogóle zdobyłem Car Sonika. Jakżem jeszcze nie nagrywał, to zdobyłem Car Sonika. Był tam na ziemi, leżał. Dobra, nieważne, idziemy tu. Crystal Criminal Sonic. Police Sonic, Police. Police. Czy mamy Police Sonic tu? Ale VR Sonic był wtedy fajny. Dobra, na razie bierzemy Popcata. Popcat jest najsłodszy. No sami przyznajcie, że on jest słodki. Dobrze, a my widzowie idziemy dalej. Tutaj, tu Ghost Sonic, to my to mieli. Ja w ogóle was, widzowie, przepraszam, bo ja przed nagrywaniem pozdobywałem troszeczkę Soników. Byłem w Backroomsach, bo tu jest jedna taka planeta, gdzie można iść do Backroomsów i zdobyłem takie... I patrzcie, co żebym, widzowie, zdobył. Ale nie zdobyłem to, to zdobyłem to. <laughs> Zdobyłem to. Nareszcie, żem to zdobył. No patrzcie, jak fajne. O nie, co mina. My w ogóle, widzowie, teraz zdobyliśmy jakiegoś dziwnego Sonika. Mam maskę na sobie. O, nie, Rainbow X Sonic. To my, Glitched X Sonic. Idziemy, widzowie, dalej. W sumie ciekawe, czy gdzieś pod mapą by były Super Ice Sonic. Super Ice Sonica się nie da zdobyć, nie wiem czemu. Ale dziwne, że się nie da zdobyć, naprawdę. A wejdźmy, widzowie, po górze. A jeżeli będzie się tu dało wejść, będzie fajnie. Może Popcat tu wejdzie. Albo nie, UW Sonic. UW Sonic, chodź UW Sonicu. Nie wiem, UW Sonic nie chcę. UW. UW Sonic. UW Sonic. Widzowie, ja jak sobie przypominam to słowo, albo widzę tego Sonika, to od razu zaczynam się śmiać. Jo, widzowie, patrzcie, co tu jest. Jo, Entity Sonic.
Entity Sonic my dostali, widzowie. Entity Sonic, patrzcie to, ja. Nie, to twarz. Jaka twarz. To. Hyperman Sonic. Ale Hyperman Sonica właśnie my teraz przed chwilą dostali. Szukajmy dalej, szukajmy dalej. Tutaj już to miałem wczoraj. Idziemy dalej, idziemy dalej. Tu Star Sonica my mieli, Star Sonic był. O, telepniemy się na Island. Czekajcie, tutaj widzowie jest Alien Sonic, ale Aliena Sonica nie da się zdobyć. Czekajcie widzowie, to będzie trzeba jakoś wejść. Pytanie jak? O dobra, już bym prawie w ogóle tam coś było na tym drzewie. Coś kolorowego. W ogóle widzę, tu coś jest, patrzcie. Bendidi Sonic. Flopa! Flopę my dostali, widzowie, Slender Sonic. Slendermana my dostali, a w ogóle gdzieś tu była flopa. Nie Polis, tylko flopa, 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 proszę, gdzie tu jest flopa? Flopa. <laughs> Flopa. Jesteśmy flopą. Flopa, flopa. Jesteśmy flopa. Flopa, popa. Hop, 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 hop. Jesteśmy widzowie flopą. Super po prostu. Bardzo się cieszę. Już spadłem. Okej, mimo że się tutaj teleportniemy. Idziemy. No nie. Widzowie musi... O, czekaj. Ha, Sonic, nie da się go zdobyć, dziwne. Ale był ten Sonic. Dobrze, widzowie, my teraz idziemy znowu tutaj, bo musimy się jakoś tam, widzowie, dostać. Tu na górę, gdzie jest takie coś. Hop. Dobra, spadliśmy, ale okej. <laughs> Flopa. <laughs> Flopowy UW Sonic. Szkoda, że ta flopa nie dali jej napis UW jeszcze. Ale tamten UW Sonic to wczoraj było <laughs> przegięcie.
UW Sonic po prostu wczoraj system rozwalił. <laughs> A jak dzisiaj już powoli rozwala system UW Sonic, bo już co chwilę teraz przypominam sobie o UW Sonicu. UW Sonic. Dobrze, widzowie, my biegniemy, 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 biegniemy. Widzowie, mi przed nagrywaniem udało mi się tutaj iść. Tu, patrzcie, widzowie. Jesteśmy tu. Tu coś może będzie. Ale widzowie, tam coś było. Potwierdzam, tam coś było. No, czy ja mogę nie spadać? Jestem serio takim niezdarnym. Super spadam. My się jakoś tam musimy dostać. Bo nie będzie fajnie, jak my się tam nie dostaniemy. Łap. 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 No i znowu, żem spadł. UW Sonikowe UW, okej. Tu nic nie było nawet w sumie. Dobra, my widzowie idziemy. A kurde, to co? Ej, czekajcie widzowie, bo tu coś było. XT Marker Sonic. XT Marker. XT Marker, XT Marker. Nie wiem, gdzie jest ten XT Marker, ale okej. Już na razie nie będę. Tepiemy się tutaj. Idziemy tu. I idziemy tutaj, gdzie spawn. Tu. Tu byłem, tu był VR Sonic. Kaktusik był. Kaktus Sonic. Mamy kaktus Sonika, widzowie. Najbardziej mi się Popcat podoba. Flopa. Gdzie Popcat? Popcat, Popcat. Tu jest pan Pop. Czekajcie, wypróbuję Sonika bez głowy. Sonic bez głowy. Popcata. Bierzemy Popcata, idziemy, widzowie, tutaj. Zobaczymy, czy tu coś gdzieś tak w rogach może być, widzowie. Właśnie mówiłem o spadku. Spadliśmy gdzieś. No dobrze, widzowie, my już dzisiaj będziemy kończyli. Zrobiłem zakończenie Popcatem. I my już, widzowie, będziemy dzisiaj kończyli. Nie zapomnijcie, widzowie, zostawić łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi nowymi filmami. My już, widzowie, się żegnamy. Pa, pa.